Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki, odcineczki z głosem. Dzisiaj lecimy sobie z kolejnym odcinkiem z Miłości z Gwiazd e, i ten będzie podzielony na dwie części, co zapewne widzicie po tytule, ale jeszcze tak na samym początku wspominam. No i oczywiście pamiętajcie, że jeżeli uważacie, iż mówię za wolno, możecie sobie zawsze przybliżyć, może przybliżyć, przyspieszyć <laughs> odtwarzanie. No i co, lecimy, rozdział czwarty, ten dziwny chłopak. I dalej odcinki będą w screenach, one będą już takie e, do momentu, e, może tak, wszystkie odcinki, które są nagrane bez głosu, będą już w screenach, bo mi się po prostu nie chce e, z YouTube'a nagrywać, e, ponieważ bardzo e, czasami jest to skomplikowane, zacina się, albo nie nadążam za tekstem i nikomu ta frustracja nie jest potrzebna, ani mi, ani wam przy oglądaniu mnie. To nie wy to zrobiliście? Kawałki drona. Moją uwagę przyciągnęły kawałki drona. Gość rzucił przed siebie resztki drona mordercy. Skąd to masz? Znalazłem podczas śledzenia was. Przez ciebie czy przez drona? Przybij piątkę. Co to? Humor? Miałam o was lepsze zdanie. Wasza wysokość, on mi się nie podoba i jego motywy są dla mnie niejasne. Popieram. Nie bacząc na złamaną rękę, chłopak wystąpił naprzód. Gdybym chciał was zaatakować, już bym to zrobił. Teraz jest na to najlepszy moment. Wasza główna broń jest rozładowana, a najsilniejsi wojownicy są w złej kondycji. I tylko jego wysokość mogłoby mnie przez chwilę zatrzymać. Hej, to było... było... Cholerka, to było logiczne. Dość. Popisów, po co przyszedłeś? I dostajemy punkcik ziemi. Najwidoczniej uważasz się za lidera tej grupy. Nie całkiem, ale... Tym niemniej liczy się dla mnie wyłącznie zdanie nie homo sapiens. Jeśli ono dla, y, dla ciebie rzeczywiście coś znaczy, to będziesz musiał ob- obdarzyć moich przyjaciół takim samym szacunkiem jak i mnie. To będzie uczciwe. Ku swemu zawstydzeniu nie od razu pojąłem, że etykieta istotnie tak się dla was liczy. <clears throat> Negocjujemy? Sorki za moje ten... Za dużo tu jest j i się zmyliłam. Negocjujemy? Z całym ma się rozumieć szacunkiem. Dobrze, ale najpierw Lofos przeskanuj go. Lofos, zresetuję cię, jeśli jeszcze raz się zawiesisz. Proszę o wybaczenie. Skanuję. Skanowanie zakończone. Nic nie znaleziono. Sami widzicie, przychodzę w pokoju. Gość zrobił krok za próg i zamknął za sobą drzwi. Co się z nim dzieje? Czuję, że jest spięty, nie rozpoznaje zapachu. I to go niepokoi. Nie wie, jak go potraktować. Nieznajomy rozejrzał się po świeżo wyremontowanym po pokoju. Po kolei, jak nas znalazłeś? Powiem tak, jak i wy, zarządz- zrządzeniem losu okazałem się więźniem tej prymitywnej planety. To bardzo poetyckie, ale nie zadowala jako odpowiedź.
Wy mi nie ufacie, a i ja nie mam do was zaufania. Żadna wysoko rozwinięta forma życia nie zapragnie dobrowolnie pozostać wśród tych osobników. To znaczy... Ym... Królik! Przepraszam was najmocniej, ale mój króliczek e, powinien siedzieć w klatce, a zaczęła chodzić. Jestem bardzo zdziwiona. Tusiu, za chwilkę cię pogłaskam, tylko skończę nagrywać. A to znaczy, że i ja mam przyczyny, żeby się ukrywać. Mętny typ. Tymczasem komputer pokładowy pochylił się nad resztkami bojowego drona. Biedny F R czterdzieści siedem. Znałem jego użytkownika. To był robot z nieskończonym poczuciem humoru i niebywałą fantazją. Skoro już o tym mowa, te przeklęte sfery narobiły nam masę kłopotów. Jak ty się z nimi zetknąłeś? To nie było trudne. Przeszukiwały okolice w poszukiwaniu anomalii. A ty jesteś anomalią? W pewnym sensie. Jak nas znalazłeś? Po śladach wiodących od miejsca waszego lądowania. O ile rozumiem, to była awaria. I o dziwo byłeś właśnie w tym mieście. A, pomyłka, przybyłem do was długą drogę. Widzę, że jesteście pełni niedowierzania i sceptycyzmu. Jesteś robotem? I dostajemy punkcik nauki. Co nasunęło ci takie domysły? No, jesteś taki dziwny. Nie śmiej więcej porównywać mnie do tych syntetycznych skorup pozbawionych duszy. Wciąż nurtuje mnie jednak pytanie, jaki jest cel twojej wizyty? Chciałem po prostu odkryć karty i wreszcie spotkać się z wami twarzą w twarz. W sumie nie wiemy teraz o tobie więcej, wiele więcej niż przed naszym spotkaniem. Niech tak będzie, mnie to pasuje. Więc po co ten cały bałagan z przybyciem do Clearview i wstąpieniem do szkoły? Czy by... Czym by się to nie skończyło, my, nie ludzie, powinniśmy trzymać się razem. Może wy zdołacie mi pomóc, a może ja wam. Tak przecież jest lepiej. Tu się zgadzam. W takim razie y, jestem gotów przyjąć twoją propozycję zawarcia układu. Książę i przybysz przypieczętowali sojusz podaniem sobie rąk. Ray uścisnął nagle mocno dłoń Akiry. Lecz wiedz, że jeśli coś knujesz, to przynajmniej ozna- to przy najmniejszej oznace niebezpieczeństwa rozerwę cię na atomy. Na to liczę. Akira opuścił dom. Do licha jego ręka była jak z żelaza. W powietrzu, w powietrzu zawisło ciężkie milczenie. Wszyscy wszystko rozumieli, ale nikt nie miał konkretnych pomysłów, co z tym zrobić. A mnie on wydaje się znajomy. Poinformuj o jego rasie i położeniu rodzimego świata. Pytanie anulowane. Baza danych nie zawiera informacji. Zaczynasz mnie martwić. Daj, sprawdzę cię. Ajaj, muszę wracać do domu. Rodzice niedługo wracają. Nie smuć się. Już jutro się zobaczymy. Podejrzany chłopak nie chciał jej wyjść z głowy. Hmm, śledzić go, no czemuż by nie?
On nie mógł daleko odejść. Amber szybkim krokiem ruszyła w stronę miasta. I gdzie on się podział? Nie może być aż tak szybki. Mogę, ale specjalnie dla ciebie przyhamowałem. O, wystraszyłeś mnie. A mogłem nawet zabić, ale nie zrobiłem tego. Po co mnie śledzisz? Czy, czyż nie omówiliśmy wszystkiego? Wydajesz mi się interesujący. Dostajemy punkcik nauki. Ciekawość. Największa z ludzkich zalet i najpoważniejsza wada. Nie podoba mi się twój pobłażliwy ton. Mam do niego prawo. Różnica między nami jest nie mniejsza niż między małpą a ośmiornicą. Co? To bez znaczenia, bo to jest jedno zwierzęciem lądowym, drugie wodnym. Nie ma połączenia. Jednakże twoja śmiałość i stanowczość zaczynają mnie intrygować. I co to znaczy? Zobaczysz. Nie wiem, czy chcę zobaczyć. Stosunek Akiry do ciebie polepszył się. Nie wyda ci się, że przesadzasz ze swoją tajemniczością? Nie wydaje. <clears throat> Nie wiem, nie mam wielkiej wiedzy o tym, co według was jest właściwe. I nie mam zamiaru nikomu się podlizywać. Jestem taki, jaki jestem. I jak będziesz się tak przechwalał, to zaczną cię, zaczną na ciebie zwracać uwagę ci, którzy nie powinni. Cóż, może i masz rację. W takim razie postaram się brać przykład z ciebie. Do zobaczenia w szkole. Amber postanowiła nie prowokować więcej losu i ruszyła do domu. Cholera. Obrzuciła dom spojrzeniem. Nie żeby było katastroficznie, ale rodzice zasługiwali, żeby ich przywitano w czystszym miejscu. Trzeba by posprzątać, albo co? I tutaj były czasówki, z tego co pamiętam, cztery albo pięć razy trzeba było kliknąć, e, sprzątnąć. Kochanie, już jesteśmy jakimś dziwnym zrządzeniem, po prostu wiecie, zdążyła ledwo odłożyć e, sprzęty do sprzątania e, i ten. I rodzice wrócili. Och, nareszcie w domu. O, widzę, że nawet ktoś na nas czekał i dom nie jest w kompletnej ruinie. Dostajemy punkcik nauki, punkcik sportu i punkcik stylu. O, mamo, oczywiście, że wszystko gra. Czuję, że jeszcze minutę temu nie grało. Zraniłaś moje uczucia, więc ja przez cały czas bimbałam sobie na wszystko, a ty... Tutaj tylko chciałam powiedzieć, że śmiać mi się chce troszeczkę w stosunku do tego tekstu. Um, do tego czy nie do tego? Jak robiłam screeny, to mnie taka nasza ta rozkmina, że cokolwiek nie zrobicie i tak będzie źle dla rodziców, nie? Wiadro i mop stojące w rogu świadczą o czymś zupełnie przeciwnym, ale doceniam aspekcik humorystyczny. Jesteś dziś jakiś marudny. Konferencja się nie udała? Mało powiedziane. No nie wiem, nie wiem. Ja osobiście doskonale odpoczęłam. Hotel był cudowny. A mogliśmy tam pobyć dłużej, gdyby nie agenci federalni.
Amber poczuła wewnątrz chłód, kiedy usłyszała o działaniach rządu. Następne pytanie zadała ostrożnie, wybierając słowa. Mm, że tak powiem, im bardziej spokojnie się w takich sytuacjach wydajecie, tym bardziej jest to podejrzane, bo yy, Tusia, przepraszam was bardzo, ale mój komik coś... Tusia, zostaw! Zostaw! Nie mam pojęcia, co ona tam zlizuje. To jest jej teren, więc na pewno nic y, niebezpiecznego, ale mimo wszystko yy, nie ten. Gdyby nie miała z tym nic wspólnego, zareagowałaby: o, jak to? Federalni? Co się stało? A tak to wiecie, ostrożnie dobiera słowa, to znaczy, że coś wie. Ustaliliście, czym był obiekt? Ten Marty, o ile pamiętam? To na pewno był... Nawet nie zaczynaj. Poważnie mówię, że to... No i samo, sami widzicie to napięcie. Amber ścisnęło się serce. Jakby na jej twarzy jest wszystko wypisane, nie? Rządowy satelita szpiegowski. Ha? To brzmi trochę jak teoria spiskowa. I dostajemy punkcik ziemi. Mówiłam. Wy tylko posłuchajcie. Po wszystkich badaniach i obliczeniach nie ma innych wyjaśnień dla podobnej trajektorii. To był sztuczny obiekt, który próbował wyrównać trajektorię. Jeśli chodzi o obliczenia, nie wątpiłam, że dasz radę, ale dlaczego uważasz, że to był właśnie satelita? U F O? <laughs> Myślałem, że to, że nie na darmo siedzieliśmy tyle z teleskopem. Żartuję, żartuję. A na poważnie, naszą konferencję szybko zakończono, gdy tylko zaczęliśmy docierać do prawdy i zabroniono publikacji wyników badań. Gdyby to był sowiecki satelita, zawieźliby nas gdzieś do Nevady, żebyśmy spisali pełny raport i zestawili wszystkie charakterystyki. Nie, to nasi coś namącili i chcą to ukryć. I co dalej? Szczerze mówiąc nie wiem, Hampshire dostał solidny grant, żebyśmy tylko zajęli się czymś innym. Tak więc teraz mam wolne, zanim razem z dyrektorem nie wymyślimy, za co się zabrać. Więc teraz można zacząć własny projekt. I dostajemy punkcik nauki. Hmm, tak długo pracowałam dla kogoś, że już zapomniałam o własnych badaniach. Więc przyszedł czas, żeby wyjąć je z szuflady i zdmuchnąć z nich kurz. Ech, moja mądra córa. Potem zaczęła się domowa krzątanina z rozpakowywaniem rzeczy i Amber, przynajmniej na jakiś czas, udało się uniknąć niepotrzebnych pytań. A tymczasem Doc wiódł rozmowę z jednym ze swoich pro- protektorów. Po co skasowaliście konferencję? No i co, że zaczęli się domyślać? To najwybitniejsi naukowcy i oczywiście, że wcześniej czy później to rozgryzą. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to nie będzie to potrzebne. Mam już próbki, dzięki którym będzie można zacząć nową rewolucję przemysłową. I mam na oku artefakt, który postawi ostateczną kropkę w wyjściu, wyścigu zbrojeń. Matko, kiedy ja się nauczę czytać? Och, teraz, nie teraz, ale w danym momencie nie jest niebezpiecznie. Poz- pozostało się dowiedzieć, jak jest zasilane. I zaczną operację pozyskiwania.
Wszystko rozumiem, wszystkie wasze inwestycje w rozwiązanie niedługo zaczną przynosić zyski. Słowo. I wzajemnie koniec połączenia. Co za poniżenie, ten świat jest zdecydowanie niesprawiedliwy, skoro taki geniusz jak ja jest zmuszony podlizywać się takiemu niczemu jak on. Przeklęty kapitalizm. Guten Tag, doktor, doktorze. I tu chciałam się przyczepić tylko do tego, że Guten Tag się czyta, a Guten Tag się pisze. Tak dla osób, które nie miały styczności z językiem niemieckim, bo takowe mogą być, albo które go nie lubiły, albo które e, się będą dopiero go uczyły, e, bo niestety mm, z tymi filmami trafiam do różnych osób, także pisze się Guten Tag. Niech się pan nie męczy z tym swoim paskudnym akcentem. Doskonale znam angielski, może nawet lepiej niż pan. Nie wątpię, ale nie przyszedłem tutaj, żeby konkurować w błyskotliwości. Ach tak, cóż, słucham. Czyżby po tym, jak poznał pan prawdę o kosmitach, jest pan gotów zmienić zdanie i pójść na układ? Skoro o tym mowa, chciałbym po prostu się upewnić, czy to nie pierwsi obcy, którzy trafili na Ziemię? I tak pan o tym wiedział, prawda? A raczej domyślał się tego. Ja jestem jedynym, kto chroni ludzi i pokój na Ziemi przed zgrozą bezdennego kosmosu. To dobrze, ponieważ jesteś zatrzymany. Rzuć te wszystkie swoje fantastyczne gadżety na podłogę. Co? Widzę, że pan nie zrozumiał. Jesteśmy po jednej stronie. Nie wiem, po czyjej ty jesteś stronie, a na, ale na pewno nie po stronie prawa. Odwróć się. Przekleństwa sobie pominiemy, prawda? Następnego dnia, po napięciu, jakie przyniosło ostatnie dni, a tym bardziej po remoncie, Amber spała troszkę za długo. A teraz spieszyła się na lekcję W F-u, po drodze poprawiając włosy. Jakieś takie ładne widzę, fale wybrałam i dostajemy dwa punkciki gwiazd i dwa punkciki ziemi. To dlatego wybrałam tę fryzurę, dla jak najlepszych statusów. Uff, zdążyłam. Dziś Urszula prowadzi lekcję, trzeba ją wspierać. Powiedziałaś to głośno. O, po wczorajszym ledwo powłóczę nogami, brak mi tchu. I dlaczego nie można uznać remontu za kulturę fizyczną i żeby go zapisali jako zaliczenie? Witam w mojej codzienności. Nie przesadzajcie, W F-y nie są tak złe, jeśli są prowadzone przez dobrych, kompetentnych i pomysłowych nauczycieli. Ja miałam tak pomysłowych od gimnazjum do końca technikum, że siatkówkę to graliśmy, mogę policzyć na palcach, myślę, dwóch rąk, ponieważ zawsze nam coś wymyślali, byle tylko nie dotknąć siatkówki. I yy, szczerze, tęskniłam za nią jak cholera. Ojciec nalega, żebym nie zasłaniała się swoimi problemami, a to nie przeczytałam, przepraszam. Nie mogę się nadziwić, że nie wzięłaś zaświadczenia od lekarza, żeby mieć to z głowy.
Ojciec nalega, żebym nie zasłaniała się swoimi problemami i samodzielnie walczyła z trudnościami. Mówi, że to hartuje charakter. Hartuje, jeśli będzie to jej decyzja. Sama zauważyłam to, na początku w ogóle tego nie czułam, jak zaczęłam chodzić na siłownię. Po roku dopiero zrozumiałam, bo tam wiedziałam gdzieś, że na chodzenie na siłownię to nie jest motywacja, tylko dyscyplina tak naprawdę. A po roku dopiero to tak naprawdę zrozumiałam, o co z tym chodzi. No i co? No i tyle. <laughs> I wtedy faktycznie może to mieć wpływ na charakter, osobowość. No to no osobowość, no powiedzmy. No, za to jesteś najmądrzejszą osobą, jaką znam. I dostajemy punkcik nauki. Tak, tylko z tego mogę być dumna. Wierz mi, to o wiele ważniejsze niż ci się teraz wydaje. Trener dmuchnął w gwizdek. Ustawić się. Jeszcze pogadamy na zajęciach z szachów. Hm. Lekcję przeprowadzi dziś nasz najskuteczniejszy rozgrywający. Słuchamy, jesteśmy posłuszni, nie denerwujemy mnie, jasne? <laughs> Dziękuję, trenerze. Tematem dzisiejszej lekcji będzie samoobrona dla dziewczyn. A, i to koniec. Okej. <laughs> Nie spodziewałam się, że to już koniec. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i zapraszam już niebawem na kolejną, drugą część tego odcineczka. To tyle. Cześć, pa pa!